Witam Państwa w Kulturogradach. Dziś odwiedzimy winogradzką artystkę Agnieszkę Balewską i zobaczymy, jakie prace obecnie realizuje.
Muszę na tym Błażej zapanować.
Galeria Laguna Art and Ducky to miejsce niezwykłe, gdzie realizowane są najróżniejsze projekty i działania.
No muszę, nie masz miód. Wiesz co, bo, bo wiesz co, bo mnie się wydaje, że no, no.
Tym razem Agnieszka Balewska zaskoczyła nas własnoręcznie wykonywanymi maskami. Jak łatwo się domyśleć, są one oryginalne, kolorowe i co najważniejsze, zapewniają nam ochronę przed koronawirusem.
To jest fajny pomysł z tymi maskami uważasz? To jest takie niewielka też. Jest taka maska gotowa. Jesteśmy w mojej pracowni, gdzie właśnie jestem w trakcie projektowania masek antywirowych z okazji karnawału, ponieważ nie jest to czas też takiej zabawy, chociaż dzisiejszy świąt, świąt nie, nie świętujemy tak radośnie, bo z tytułu koronawirusa wiadomo, ale jest nam wszystkim ciężko, ale uważam, że jeżeli tego sobie nie narzucimy, trochę tego dobrego nastroju, to niestety on nam z automatu nie wróci tak samo bezpośrednio, dlatego że natura, biologia wyznaczyła nam konkretne granice w dzisiejszych czasach i wiemy, że o chorobę niełatwo i o gorsze konsekwencje również.
Ona będzie miała potem takie dwie horizontale.
Więc starajmy się też zabezpieczyć nasze własne metody pomagania sobie nawzajem i zaprojektowałam tutaj takie maski, które mogą stosować dzieci mm, w czasie balików czy spotkań rodzinnych w niedużej ilości osób. I chciałam też Państwu powiedzieć, że ta maska powstała w ogóle w wyniku propozycji, którą dostałam w Messengerze na Facebooku, bo jedna z osób zaprojektowała mi tę, tą maskę i powiedziała, czy jestem w stanie uszyć taką maskę. Musiałam ją wykroić z takich elementów yy, i zszyć. Yy, I się okazało, że, że, że te osoby też chciały nabyć ode mnie takie maski w prezencie też między innymi. I do czego zmierzam? Że taką maskę można sobie przyłożyć i ona jest o tyle dobra, że mm, można w niej lepiej oddychać, bo one są specjalnie, to już nawet profesjonalnie ludzie też używają takich masek, ale ja zrobiłam taką bardziej rozrywkową, zabawową taką maskę kolorową i można ją ładnie włożyć i ona lepiej się oddycha w tej masce, lepiej się mówi i mm, naprawdę jest bardziej komfortowa. Ona jest bardzo śmieszna i, i taka krótkochwilna, więc może posłużyć jako i zabawa, i jednocześnie jako relaks, żeby nasze oddychanie było w pełni do, doskonałe i w pełni satysfakcjonujące. A teraz tego materiału, który Pająk dostał, ja sobie dostał z tego materiału, który po prostu no, może no, taki
Niestety maski stały się symbolem obecnych czasów. W otaczającej nas szarzyźnie kolorowe osłony twarzy mogą nie tylko poprawić nam humor, ale stać się swoistą manifestacją wiary w lepszą przyszłość.
Proponuję opisać teraz te maski, które wykonuję z płótna drukowanego. To są drukowane wzory techniczne fabrycznie.
Mm, są to wzory właśnie takie wesołe kurczaczki, jakieś chmurki, kropki. E, też mam słoniki jakieś takie zabawowe, takie pluszowe, mi się wydawało, takie trochę infantylne może są te wzory, ale one mają celowo de- decydować o naszej psychice i o naszym pogodnym nastawieniu do świata, dlatego że optymizm jest bardzo ważny też właśnie w walce z koronawirusem. To nie jest tylko taka pusta zabawa, czy taka zewnętrzna okładka nasza, ale my jesteśmy w stanie wpłynąć na nasz nastrój właśnie dzięki elementom, które nas rozweselają. Więc dlatego te maski są kolorowe, dekoracyjne, bardzo ładne. Mi się wydaje, że może właśnie dzieci mogłyby się tym fajnie pobawić i Państwo też mogą poszyć takie maski, gdyby ktoś chciał się nauczyć takiej maski uszyć, może do mnie przyjść. Ja podam to mastro, ten wzór i można sobie to uszyć w domu też. Są unikatowe, są bardzo fajne, można też jeszcze je dekorować, gdyby ktoś chciał. Także no, mamy tu różne te maseczki, proszę sobie zobaczyć. Więc maski szyjemy z trzech części. To są boki. Wydaje mi się, że można by do końca nie będziemy wierzyli, że to jest skuteczne noszenie takiej maski promiennej, radosnej, że nie ma to wpływu na nasz stan biologiczny i, i, i zdrowotny, ale jednak mimo wszystko jest jednak coś na rzeczy, dlatego że musimy sobie uświadomić, że nam nastrój dobry sam nie wróci w dzisiejszych czasach. Niestety on jest oddalony od nas przez pandemię i jeśli chcemy uzyskać dobry nastrój, musimy sobie jakoś pomóc i najprostsze elementy to są właśnie wizualne. Myślę, że artyści mają dużą dozę do, do popisu, dlatego że mają sztukę w arsenale, swoje umiejętności praktyczne, artystyczne, plastyczne i mogą pomagać ludziom właśnie w taki sposób, jak ja to robię, że zaproponowałam maskę, która nie tylko jest unikatowa i jest dobra do noszenia i jest też wy-, wygodna w oddychaniu i mówieniu, ale też jest formą zabawy, a jest też, nauka też wykazuje dużo takich do-, dodatnich elementów jak homo ludens, czyli to, że człowiek jest też elementem jakiejś um, poważnej gry czy zabawy, w sensie takim, że uczestniczy w grze i w zabawie i jest to konieczne dla naszego rozwoju, naszego dobrego samopoczucia. Niestety koronawirus obciął nam te możliwości cieszenia się z życia zewnętrznego, więc możemy to sobie zorganizować we własnym domu na potrzeby takie właśnie miniaturowe, w sensie minimalnej osoby, minimalnej os-, o, o, ilości osób. Dwie, trzy osoby mogą sobie zafundować, może skromny, ale może i na, pełen na, na karnawał pełen nadziei.
W swojej twórczości Agnieszka Balewska coraz częściej sięga po nowe techniki. Doskonałym tego przykładem są tworzone przez nią animacje.
Chciałam też Państwa zaprosić do oglądania moich filmów na lagunart kropka p l, w w w kropka lagunart kropka p l, tam jest zakładka ze stronami filmy twórcze. Można sobie obejrzeć wszystkie moje filmy animowane, które powstały, graficzne, też są filmy dokumentalne, które były kręcone przez właśnie Państwa T V K Winogrady. Dziękuję za współpracę. Są wszystkie filmy, jest ich około czterdziestu tych film, filmów na stronie. Można ich sobie, sobie je zobaczyć, obejrzeć, pooglądać, podzielić się, właśnie po, po, spędzić miło czas. Tutaj w galerii online'owo mamy pre-, prezentowane na ekranie multimedialnym filmy animowane, które bardzo lubię, właśnie pokazuję je jednostkom, które mnie czasem odwiedzą. Oczywiście teraz galeria Lagunart and ducky nie jest czynna, ponieważ do siedemnastego stycznia jest zakaz działania galerii artystycznych, ale działam online'owo i też przez okno podawcze mogę zaprezentować jakieś elementy mojej sztuki drobnego formatu. Też bym chciała Państwu powiedzieć, że zapraszam Państwa, jeżeli tylko będą odmrożone te relacje galeryjne z artystami, to zapraszam do współpracy, do odwiedzenia mnie, można tu przyjść, poczęstuję kawą, herbatą. Zawsze jestem gotowa na gościnę, na kontakt, zawsze jestem otwarta. Mamy też innych artystów w galerii, właśnie kończymy też, jak Państwo wiedzą, w zeszłym roku był prowadzony projekt Alfa dwa tysiące dwadzieścia, który do ob-, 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 obiegał na cztery osoby, głównie czyli Beatę Pędowską, Piotra Pawlaka, Rozalię Nowak oraz mnie, Agnieszkę Balewską. Do tej pory powstały filmy w T V K Winogrady właśnie dzięki Państwu e, gościnności, powstały też fi-, e, wystawy indywidualne, powstały też e, informacje na Facebooku, które były monitorowane z obrazami i cenami, e, takimi m, po-, propozycjami oczywiście. No też powstał dokument na, w ramach firmy Net, gdzie pokazywaliśmy stronę handlową, a teraz będzie drukowany katalog zbiorowy dla czterech osób. Właśnie jesteśmy w trakcie projektowania y, tego katalogu.
Osoby zainteresowane twórczością Agnieszki Balewskiej odsyłamy na facebookowy profil Lagunart and Ducky. W dzisiejszym wydaniu Kulturograd to wszystko. Do zobaczenia za tydzień.
Ja ją uszyję, wie pan co, tak uszyję ją po prostu bez, bez...